Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy. Mamy dzisiaj paradiso za dziesięć złotych, mamy dzisiaj yy, cash roll, cash roll i mamy superlinię. Zobaczymy, czy coś tutaj będzie, czy nie. Yy, tak jak już mówiłam w poprzednim odcinku, że nagrywam do przodu, bo pewnie odpoczywam już albo chodzę po górach i się pocę i w ogóle zdobywam szczyty, no ale tak to jest. Wakacje trzeba też jakoś spędzić fajnie, a robimy to, co lubimy. No i odcinki nagrywam do przodu, żeby coś się działo na kanale, żeby nie było tak, wiecie, nudno, smutno i tak dalej. No i tak, zaczynamy sobie. Mamy tutaj wkład dwadzieścia pięć złotych. Kto nie oglądał poprzedniego odcinka, to zapraszam. Bardzo fajnie tam mi się udało wygrać. No ale zobaczymy, co tutaj będzie. Trzeba troszkę, prawda, ponarzekać. O. No i wiecie, i wtedy może będzie, <laughs> nie wiem, ale śmieję się. Yy, dawno nie drapałam tej zdrapki, nawet nie wiem, co szukać. Monety i co? I diament chyba, tak. No i pewnie liczbę. Więc zaczynamy sobie szukać. Może akurat coś się... Boże, jakie te liczby malutkie. trzydzieści trzy, pięćdziesiąt cztery, czterdzieści jeden, trzydzieści dziewięć i siedemnaście. Więc szukamy trzydzieści dwa, no oczywiście pięćdziesiąt sześć, osiemnaście, oczywiście pięćdziesiąt dziewięć i czterdzieści dwa. No i co tutaj nie mówić, no same oboki. trzynaście, dwadzieścia cztery, pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia jeden. Czekajcie, to to szukamy. O Jezu, matko jedyna. pięćdziesiąt jeden. Nie ma. czterdzieści trzy. Nie ma. Ale jestem gapa. trzydzieści osiem. Nie ma. szesnaście. Nie ma. Mamy siedemnaście. I dwadzieścia sześć. Nie ma. No to teraz szukamy dalej. dziewiętnaście, czterdzieści sześć, jedenaście, dwadzieścia siedem i dwadzieścia osiem. No i co? Pusto. Ale numer. No i tak to mówię. M. Jeszcze by jakieś jedno kontrolne. M. F. Dobra, pusto. No to zabieramy się za y, superlinię, superlinię. Nie wiem, gdzie kupowane, bo Paradiso w Łodzi. Dobrze. No i co? Zaczynamy sobie. Superlinia kupowane. Nie wiadomo gdzie, ale kupowane. I tak, słoneczko. Szukamy słoneczko. No, nie widzę słoneczka. Biedronkę. No, nie widzę biedronki. Czekajcie. Yy, musiałam przerwać.
Zobaczcie, trzy elementy i trzech nie ma. Motyl. Motyl jest tu. Tylko jeden. Moneta. Nie wiem, czy to jest dobry znak, czy to jest zły znak, że tak nie ma, ale raczej zły. Okulary. Ok. Łódź. Tu. Tu. Więcej nie ma. Mam nadzieję, że wy widzicie dobrze, bo, bo nie wiem. Może tak. O. Będę głośno mówić. Balony. Balony. Tutaj są na końcu. Popcorn. Popcorn jest tu. Popcorn jest tu. Popcorn tu i tu. Cytryna. Cytryna jest tu. Chyba więcej nie ma. Dzwoneczek. Dzwoneczek jest tu. Dzwoneczek jest tu. I dzwoneczek jest tu. Dobrze. Parasol. Parasol. Parasolki nie ma. Wiatrak. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu. Wiatrak jest tu. No i więcej nie ma. Księżyc. Księżyc jest tu. Księżyc jest tu. I więcej nie ma. Lody. Lody są tu, tu i mamy jeszcze tu. Dobrze. Piłka. Piłka jest tu. Piłka jest tu. I mamy jeszcze tu. Podkowa. Podkowa. Podkowa jest tu, ale tylko jedna. Fajnie by było coś wygrać jednak. Rolki. Rolki są tu. Zawsze na wakacje. Kwiatuszek. Kwiatuszka nie ma. Klapki. Klapki są tu. Klapki są tu. I mamy jeszcze tu klapki. I tutaj jeszcze są lody, widzicie? Tęcza. Tęcza jest tu. Tęcza jest tu. I tęcza jest tu. No i chyba nic z tego nie będzie. Klucz. Klucz jest tu. Jest tu. Jest tu. I jest tu. No ale nie było kraba, nie było roweru. Także zdrapeczka jest pusta tym razem. No i co? Ostatnia, kolejna szansa. Jest to złodziej zdrapeczka. No i zobaczymy, czy coś tutaj będzie. Ale może nie być, bo w poprzedniej było, była fajna wygrana, więc wiecie jak to jest. Będę przesuwać, ale lubię tą zdrapkę. I tą lubię, i lubię zdrapkę yy, mega. Tutaj lody, tutaj lody, bo naprawdę są fajne.
Pomarańcza. Arbuz. Arbuz jest tu. Arbuz jest tu. No i więcej nie ma. Rybka. Rybka jest tu. I rybka jest tu. Dobrze. Lód. Lód jest tu. Lód jest tu. No i więcej nie ma. Eee, latarnia jest tu. Więcej. I tutaj jeszcze jest latarnia, zobaczcie. Dobrze. Słońce. Słońce jest tu. I słońce mamy jeszcze tu. Dobrze. Rozgwiazda jest tu. I mamy jeszcze tu. Dobrze. Parasol. Parasol. Parasol jest tu. Dobrze. Serce. Serce jest tu. Serduszko też dla Was. Więcej nie ma. Shorty. Shorty. Shorty są tu. Tu. I tu. Dobrze. A tutaj jeszcze mamy lody. Nie? Bo były lody na samym początku. Ok. Kolejne. Kotwica. Kotwica jest tu. I kotwica jest tu. Dobrze. Liść. Liść jest tu. Najwięcej nie ma. Łabo, yy, znaczy flaming. Tu. Więcej nie ma. Mewa. Mewa jest tu. I mewa jest tu. I mewa jest tu. Dobrze. Termometr. Termometr jest tu. I termometr jest tu. Dobrze. Koszula. Znaczy bluza. Bluza jest tu. I więcej nie ma. Okulary. Okulary są tu. Są tu. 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 I tu. Dobrze. Dwa ostatnie elementy. Palma. Palma jest tu. I więcej nie ma. I ostatnie jest to deska. Deska jest tu. I deska jest tu. No i tym razem jest pusto. Ale wcale się nie dziwię, no bo poprzednia była wygrana. No tak czasami jest, dwadzieścia pięć złotych niestety yy, przegrane. No ale idzie to na sport, <laughs> tak to mówię. I co, i zapraszam Was na kolejny odcinek. Pozdrawiam, buziaczki, pa pa.